Witam Państwa serdecznie, zapraszam Państwa na kolejny cmentarz. Obecnie znajdujemy się w miejscowości Pleśna. Jest to cmentarz wojskowy numer 173. Na Drocheland, nie będę czytał. Cmentarz znajduje się na uboczu. Trzeba wejść pod samą górkę, to trzeba powiedzieć bardzo jasno. A więc zaczynamy. Główna wieża tak wygląda, z krzyżem w dachu. Tu teraz robimy zdjęcie. Znicze raczej się znajdują trzech rosyjskich żołnierzy. A więc znicze wszędzie, czyli miejscowi chyba przynoszą, bo nie sądzę, że rodzina, bo ktoś. Mogą też to być zapomniane groby, trudno powiedzieć, jeżeli ktoś chciał kogoś znaleźć, to raczej chyba uczynił to. I tu też jest kolejny znicz, chyba na każdym grobie z austro-węgierskiej armii, Cesarstwo Królewskie. Tu jeszcze dwa. I teraz płot wygląda tak, to jest działka raczej chyba leśna, dalej jest las, o, raczej na krańcu lasu znajduje się Bronisław Franowicz Janowski, albo Polak, albo Rosjanin. Dziwne nazwisko. To chyba Rosjanie raczej, albo Tu raczej chyba Józef. Nie pamiętam, czy robiłem, czy nie, ale jeszcze raz. Tu chyba było. Znicze, a więc pamiętają. Teraz sobie przejdę. Tamte były, tego jeszcze nie było. Jeszcze zostały dwa, cztery bezimienne, nie wiadomo kto tu leży z rosyjskiej armii. Wejście, wyjście w tej stronie. A więc powoli będziemy kończyć. Tu jeszcze chyba tego krzyża nie nagrałem, co się znajduje. Tu cmentarz był na około 5 minut chyba. I to jeszcze pewnie. Znicze się palą. I to jako główny też krzyż. I to chyba by było wszystko. Tu się już z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i do zo!